Zainteresowanie e, narodziło się jakieś dwa lata temu, jakieś takie drobne elementy, e, pająk z dwóch kulek i pręta zbrojeniowego, e, jakaś żaba. W tamtym roku zacząłem Transformersa. No i to był projekt pierwszy, e, pierwszy tak wielki projekt. No, Predator, Predator jest drugim projektem tak, e, tak dużym. Wyszedł troszkę lepiej. No i, no i myślę, że na, ty, na tym to się nie skończy, nie? Na pierwszą rzeźbę zeszło mi e, pół roku, ale to robiłem po e, pracy, dwie trzy godzinki dziennie. Predator troszkę, wie, e, troszkę krócej mi wyszedł, bo niecałe pięć miesięcy go robiłem też w tym e, przedziale czasowym. Następnym projektem będzie Harley Davidson. E, On również tutaj e, stanie koło tych obecnych rzeźb. Znajomi, ludzie obcy po prostu reagują na to dość pozytywnie. Zachwyceni są, robią zdjęcia, no, no bo czegoś takiego tutaj nie ma w okolicy i zachwyceni są po prostu, nie?